No ale słodziak. To jest super. Przecudowny ten kucyk jest. Przecudowny. Ale wiecie, co wam powiem? Na przykład jak grzywa, ogon, okej, gdzieś tam spoko, że jest taki długi, chociaż ogon to mi się bała, że przydepnie. Ale grzywa drażni mnie, strasznie drażni, jak konie mają taką długą grzywę, ponieważ, nie wiem, no, świat mi się przysłania. <laughs> Mam wrażenie, że, znaczy wrażenie, na pewno ten koń gdzieś tam ma jakiś dyskomfort z widzeniem, nie? Że jakby zasłania mu to w jakiś sposób. Ej, jak oglądałam to pierwszy raz, to byłam, miałam takiego mindfucka, że myślałam, że to jest ogon konia i tak się zastanawiałam, co? A potem się skapnęłam, że to są włosy po prostu tej kobitki i ona ma tak piękne, długie włosy. No i nawet napis, nie, że nie zostają jakby w koku, czy tam kucyku, czy w czymś tam te włosy się rozplątują. Matka, ale przepiękna, żeby mieć tak długie, piękne włosy, to... O matko. <laughs> Ajajaj. Bardzo blisko, żeby dostać w głowę z kopyta. I mi też się raz tak zdarzyło, ale na szczęście zostałam. Ale no, jest to tragiczny ten, bo w tym momencie wy nie, nie spodziewacie się tego. Wy jeszcze siedzicie w siodle i grawitacja jest po prostu brutalna. <laughs> Jest bardzo brutalna w takich sytuacjach. O, nagrywasz filmik dla weta zastępa, bo twój konik wczoraj był bardzo chory i kulawy. I przysięgam, przysięgam, to jest każdy koń, to jest każdy koń tak robi. Albo w momencie, kiedy weterynarz mówi, mmm, koń ma się stępować, tymczasem koń wygląda właśnie tak. Co nie znaczy, że koń jest zdrowy, bo w momencie, kiedy na przykład coś się dzieje, my zamykamy tego konia, albo nawet nie zamykamy, ale ten koń gdzieś tam ma ten ruch ograniczony, bądź reaguje nam bólowo, no to w tym wypadku może właśnie tak świrować. To nie znaczy, że koń ozdrowiał, jest wszystko w porządku, e, tylko i tak trzeba konia, wiecie, sprawdzić. I powiedzcie mi, co wy mówicie, że jeżeli was ktoś spyta, dlaczego jeździcie konno, to zawsze, ja zawsze mówiłam, że to jest moje takie odstresowanie, takie, wiecie, taka odskocznia od wszystkiego, tymczasem odskocznia. <laughs> Więcej wyzywania nerwów i stresu niż faktycznej odskoczni, nie? A mimo to dalej jeździmy, mimo to dalej chcemy brnąć w koniki. Szybki zwrot akcji. <laughs> Za szybki. Koń jest szkolony w tajne sztuki walki. <laughs> O, kucyki są dobre. Fiordzik.
No kurde ty. Do takiego fiorda to ja bym kurde mogła mieć. Fiord, który skoczył sto dwadzieścia, nie? <laughs>
Okay, Suede, too much. Hey, too much.
O, dlatego boję się zawsze, jak jakieś zwierzęta podchodzą do koni, żeby koń nie zrobił czegoś głupiego, nie?
Why do you keep doing this to yourself?
Bo koń nie wie, że on robi coś nie tak. Tylko jedyna biedny kotek, jak szmatą go. <laughs> Proste, proste, proste. No. Brakuje takiego vibe'u właśnie, takiego, takiego porobienia sobie głupot.
I honestly have no idea why he does this. Um, my working theory is that he's stupid. I honestly have no idea why he does this.
Ty, ale patrzcie na to, jak jest wygimnastykowany, jak on był w stanie po prostu wyskakać tam skubaniec.
Um, my working theory is that he's stupid.
On jest lepszy od innych, bo on umie w galop, tam gdzie nie powinno być galop. <laughs> Kolejny kucyk, no patrzcie. Czy to nie jest słodkie, czy to nie jest fajne, czy to nie jest... Nie wiem, kucyki są super. To ja. To ja, kiedy przyjeżdża weterynarz i mówi, ile mam zapłacić, ja się kłócę, że ja nie chcę tyle zapłacić. Coś mi się przypomniało, w ogóle powiem wam historię, z której do tej pory mi jest głupio. Wiecie co, moja matma? Moja matma jest na poziomie minus tysiąc. I ja raz przyjechałam, bo właśnie miał, miał być koniec szczepiony, przyjechałam do szczepienia i weterynarz mi mówi, ile mam zapłacić. I ja płacę, i ja zapłaciłam pięć złotych albo dziesięć złotych mniej, już nie pamiętam, jakoś tak mu dałam, bo źle zrozumiałam po prostu, co on mi tam powiedział. I on, ja byłam pewna, że ja dałam pięć czy tam dziesięć złotych, że dałam więcej, a ja dałam mniej. I ja taka zadowolona, dałam temu weterynarzowi te pieniądze i powiedziałam, że no tak będzie spoko, że jest gitara. I poszłam sobie, a ten weterynarz taki skonsternowany powiedział, okej, okej, nie, bo ja byłam tak pewna siebie, ja po prostu byłam tak pewna siebie. A potem, wiecie, wróciłam do auta, wszystko już po, taka zadowolona, że dałam, wiecie, te pięć złotych więcej, czy tam dziesięć. Ja patrzę w portfel, liczę, ile miałam tych pieniędzy i doznałam takiej konsternacji, jeszcze nawet weterynarz gdzieś tam kręcił się po stajni, ale stwierdziłam, że jak ja tam pójdę mu to oddać, to będzie jeszcze bardziej głupie i jeszcze bardziej moja psycha tego nie przetrwa, więc ym, koniec końców uciekłam z miejsca zdarzenia. <laughs> Naprawdę, ale zrobiłam to naprawdę nie, nieświadomie. Ja jeszcze tam, nie trzeba, nie trzeba, jest dobrze. Ten weterynarz. Na przypale albo wcale, nie?
Co tu się stanęło? No jeden koń się spłoszył, wszystkie się spłoszyły i wszyscy zmarli. <laughs> O matko jedyna. Się to nie jest śmieszne, no nie, bo mam nadzieję, że nikomu się nic nie stało. <laughs> Jeszcze ten koń na końcu, który biega wokół tej dziewczyny. O, kuska. <laughs> Koń chyba nie będzie fanem świąt po tym traumatycznym spotkaniu. <laughs> Ej, mega fajne, mega czad, tylko gorzej jakby faktycznie koń gdzieś tam zgubił klepki, że jednak to miejsce, w którym się zawsze zatrzymują na przykład, i stwierdził, że on jednak pobiegnie dalej, to by było... O, no i to jest właśnie idealny prezent. <laughs> Konik pod choinkę i to jedno. <laughs> Jak kobitka w ogóle niewzruszona, jeszcze sobie ukłon <laughs> zrobiła. <laughs> O, tak, tak trzeba żyć, takie trzeba mieć podejście do życia. Najbardziej drogocenne ubranie, jakie masz. <laughs> No w sumie tak by to było. Ktoś was pyta, czemu jeździcie konno, to się odpowiada, że to jest moja terapia, to jest moja skocznia, tam się uspokajam. Tymczasem to, co się dzieje w stajni, nie uspokaja. <laughs> Na pewno nie. <laughs> O, no. Saneczki to też must have, żeby zrobić. Tyle rzeczy do zrobienia. Życia normalnie braknie, żeby wszystko poodhaczać. <laughs> Tak też pod choinkę. No. Prosta odpowiedź i szybka. Uwaga, uwaga, zakończyliśmy kolejną serię TikTokową. Tak więc serdecznie Was zapraszam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, jeżeli Wam się podobało. I pamiętajcie, w każdy wtorek i piątek o piętnastej trzydzieści jest nowy filmik, także zapraszam Was do zaobserwowania, zapraszam Was do komentarzy, ponieważ to bardzo wspiera kanał. No i dajcie znać koniecznie, czy chcecie dalej oglądać TikToki, czy już jednak kończymy, bo mamy przesyt TikTokowy. Dajcie koniecznie znać. No i co? To wszystko, do zobaczenia. Pa, pa!